Człowiek zapomina o wszystkim. Wyścig jest nerwowy, bo to jest walka przez godzinę czasu, tak? Jest to duża frajda i duża przyjemność, tak, pływania. Samo żeglarstwo w ogóle jest pięknym sportem. Tradycyjnie są robione pomiary łódek i żagli jeden dzień przed regatami. Wszystkie łódki muszą być przeważone, żagle pomierzone i mierniczy przybije stempel na żaglu, można na tym pływać.
Te przepisy są tak źle napisane.
Ja ostatni raz byłem tak zestresowany na maturze.
Tak? I bardzo dobrze.
Naprawdę.
Pinakę.
Ja pływam, można powiedzieć, od dziecka, tak? Pierwsze kroki pod okiem taty stawiałem. Firma, gdzie mój tata pracował, sponsorowała w ogóle żeglarstwo. To były lata 70., tak? Początek lat 70.
Przed zawodami to wszyscy są kumplami i tak dalej, a teraz zaczyna się już walka, wiesz.
Czuć.
Czuć to w ogóle, wiesz, nikt się już nie odzywa, każdy myśli tylko o sobie.
Zawsze byłem sternikiem, ale tutaj ze względu już na wiek i na doświadczenie, no, ten sternik, z którym teraz pływamy, no jest no, mega zawodnikiem, tak? Ja takich sukcesów nigdy nie miałem jak on, także no, musi prowadzić ten łódkę, kto jest najlepszy. W każdym innym sporcie, no, w wieku, w tym co ja na przykład jestem, to nie ma sportu wyczynowego już, tak? No, lekkoatleci, pływacy, no, inne sporty, no to powiedzmy do 40 roku życia i to jest końcówka, tak? Natomiast tu można pływać i pływać, tak? Jak się ma tylko siłę, chęci i trochę umiejętności.
Wypływacie?
Tak.
Wypchać?
Całej siły!
Na regaty żeglarskie mówi się, że to są szachy na wodzie. Właśnie dlatego, że ta skomplikowaność różnych manewrów, które następują po sobie, wyprzedzenie pewnych faktów, które mogą nastąpić, zagrań taktycznych przeciwników, no powoduje, że też musisz myśleć ze 3-4 kroki przynajmniej do przodu. Dlatego żeglarze to bardzo mądrzy ludzie. <laughs>
Mamy auto Podlesie i mamy Argentyńczyka, który też ma bardzo dobre wyniki, bo to jest wicemistrz świata z zeszłego roku i też został już trochę w tyle, jeżeli chodzi o ten wyścig. Więc Kubota nad Racerem ma dużą przewagę w tym.
Zobacz, jeszcze walczą, jeszcze pompa poszła, zobacz. Zobacz. I ostrzenie. No ciekawe. To na centymetry to było, nie?
Naszych mistrzów świata. No i już podpływamy powolutku za chwilę do
Tutaj są. To jest... Wiecie, no na pewno jest to pasja, na pewno jest to adrenalina i na pewno jest to też kontakt z ludźmi na brzegu, no bo tutaj praktycznie no, to są przyjaciele, tak? Czy tam Michał, czy Wojtek, więc i my się na weselach razem bawimy i na urodzinach, więc to jest taka po prostu jedna wielka rodzina, w której jest bardzo dużo konfliktów, ale też bardzo dużo takich szczęśliwych chwil. Żeglarz to nie tylko zawód, to też stan umysłu, stan skupienia, trochę taki, wiecie, specyficzny.
To trochę jak Kubota. Kubota to styl życia.
A no widzicie, dokładnie tak, dokładnie tak.
Yeah, hello everyone. I will not complain about the weather. You were great. We are super impressed by the fact you managed to finish the race in these conditions, super demanding. And Kubota is always with the sport, and we are super, as a family company, we are super related to sailing, and we have our own team here as well. So thank you everyone, and hope our products will bring you comfort after this demanding event. So thanks a lot and all the best.
Thank you so much. So
Thank you.